Yo, cześć siemaneczko, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i, moi drodzy, uciekamy szybko w tym momencie z naszej tajnej bazy, ponieważ podczas gdy ja sobie tutaj spokojnie grałem, ktoś tu był i nas trollował, rozumiecie to? Ktoś był w naszej bazie, no nie powiem, że nas okradł, gdyż nic nie straciliśmy, lecz mega mnie wystraszył i wiemy już na 100%, że ktoś o naszej tajnej bazie wie i musimy stąd w tym momencie uciekać, aby nic się takiego nie stało tutaj, bo jeśli ktoś wbije i nas jednak okradnie, bo na razie z tego co wiem nic nie zginęło, ale jak ktoś zginie, to wolałbym tutaj nie być, naprawdę. Weźmiemy nasze shulker boxy, nasze wszystkie cenne itemy i musimy stąd uciekać i chyba uciekniemy do Maciechowa, bo nie mam zielonego pojęcia, gdzie możemy indziej iść. Ale pewne jest to, że musimy stąd w tym momencie zwiewać, bo to jest naprawdę tragedia. Co to się tutaj stało? Wyobraźcie sobie, że ja sobie spokojnie biegam, chodzę po bazie, a tutaj nagle jakaś osoba wbija i wylewa lawę i wszędzie bloki stawia, rozumiecie to? Jak ja się musiałem strasznie wystraszyć. To było dla mnie coś naprawdę niespotykanego i mega, ale to mega się wystraszyłem. No ale co, nie będziemy tego przeciągać, mam nadzieję, że uciekniemy stąd, zanim ta osoba wróci, bo na razie nikogo nie ma na serwerze, więc chyba jesteśmy bezpieczni, chociaż wszystko jest możliwe jednak. Wszystko na tym serwerze jest możliwe. Oj, ale przyznam, że strasznie się cykam, bo jak coś się stanie z naszymi itemami, to sobie tego nigdy nie wybaczę. Nigdy, a to przenigdy sobie tego nie wybaczę. Tutaj tak, musimy wszystko wydobyć, aby nie być na minusie, bo jak stracimy nasze itemki, to... No właśnie, no właśnie. Możemy je zresztą odłożyć do shulker boxa, bo to jest chyba dość dobry pomysł i trzeba jeszcze zrobić rzecz najtrudniejszą, natomiast wykopać bloki emeraldów spod dewastatorów dokładnie, a jak wszyscy wiemy, oni są no, do mnie bardzo, ale to bardzo źle nastawieni, bo oni mnie biją, a mają pod sobą bloki emeraldów, które bardzo muszę wydobyć. No widzicie, to jest taki agresor i musimy jakoś te bloki wydobyć, tylko nie mam zielonego pojęcia jak. Ale myślę, że damy sobie jakoś radę, no może i z trudem, ale musi nam się udać, tak. Weźmiemy wszystkie książeczki i odłożymy do shulker boxa. Naprawdę, chyba uciekniemy do Maciechowa, bo nie wiem, gdzie możemy indziej pójść. No teraz będę tak właściwie bezdomny, bo nawet nie ma swojego domku. Zniszczyłem domek, bo sobie pomyślałem, po co mi on, skoro i tak bez przerwy jestem w tajnej bazie. No, a teraz wszyscy o niej wiedzą, rozumiecie, to wszyscy będą o niej wiedzieli, ponieważ no, ktoś tu był i coś czuje, że jednak wszystkim rozpowie. I nie mam zielonego pojęcia, kto to był, lecz no, nikogo, o ile się nie mylę, nie było na serwerze, więc to chyba nie był nikt z chłopaków, albo zwyczajnie tego nie sprawdziłem, czy ktoś jest, więc wolę jednak nie robić tutaj żadnego ryzyka i po prostu się stąd wynieść, bo to jest, no, Ja już naprawdę nie mam słów, bo to jest dla mnie coś, ale coś bardzo strasznego i mam nadzieję, że już tutaj nigdy nie wrócimy, bo zbyt wiele stresu wam przyznam, to jest zbyt wiele stresu jak dla mnie, że takie rzeczy się dzieją, bo nigdy nie miałem nawet takiej sytuacji, wam przyznam, nigdy takie coś się u mnie nie zdarzyło i mam nadzieję, że to był ostatni raz, naprawdę. Okej, już to kończymy, odkładamy do shulkera i będziemy zaraz uciekali. I myślę, że na razie to odłożymy do naszego domku w Maciochowie, do naszej dyni pięknej oczywiście, <laughs> ha, ha, ha. I będziemy mieli nowy super domek i chyba zbudujemy sobie jeszcze jedną bazę. W końcu czemu nie? Mus to mus oczywiście. Ło, wszystko już właściwie tak. Ej, to jest już wszystko. Wszystkie bloki wydobyte, moi drodzy. Ej, tego jest bardzo dużo. Spójrzcie tylko na to. A ja zrzędziłem, że w ogóle diaksów nie mam, a miałem aż tyle w skarbcu. <laughs> To odłożymy najcenniejszej temki. Tak, endrody, jajko żółwia jest też dość cenne i bloki laserytu. A nie, nie możemy włożyć shulkera do shulkera. A tu mamy dość, no, nie najlepszej temki. Tutaj mamy same skarby, więc to już możemy chyba wydobyć, chociaż nie. Włożymy tu jeszcze kowadła i jest perfekt, pełniutki i możemy zaraz lecieć. I nie wiem, czy wiecie, ale mam teraz bardzo dobry mieczyk, ponieważ kupiłem jeden od Abry, bo zauważyłem, że Abra zbudował swój własny sklepik i no coś czuję, że będę z niego korzystał. Polecam go oczywiście bardzo serdecznie. Odkładamy to i zwijamy się z tego magazynu, bo tu już oczywiście nic nie ma. No troszkę mnie to załamuje, lecz no nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej, bo mogło być o wiele gorzej, mogli nas okraść, ale jednak wszystko zostało na swoim miejscu. Jak to zrobić, żeby on nas nie zabił? Ej, no, panie dewastatorze, proszę mnie w tym momencie nie bić, okej? Bo jest mi dość przykro, że ja je mam tyle dni, one są do mnie tak źle nastawione. To jest dla mnie strasznie smutne. Mam jakiegoś refilka, bo jak mamy refa, to możemy go zjeść, będzie nam o wiele łatwiej. Tu mamy jeszcze bloki diamentów, złota, tu mamy wszystko. I jak mamy to teraz wynieść? A ja mam, o ile się nie mylę, jeszcze parę shulkerów w enderchestie, więc to nam może bardzo pomóc. Najwyżej wrócimy tutaj innego dnia i wszystko skonfiskujemy dokładnie. Z tego co wiem, nic, ale to absolutnie nic nie zginęło. Jedyne co się stało, to narobili mi mega stracha i coś czuję, że będę miał z tego miejsca bardzo złe wspomnienia. O, tutaj nie ma żadnego dewastatora, więc możemy te bloki wykopać. Okej. O, ile tu będzie tych emeraldów? O, jacie. I jeszcze... O, ej, co to jest za miejsce? Halo? Jeszcze tak myślałem, aby te oto tutaj drewienka wykopać, no bo to są jednak ciemnego dębu, a on jest dość trudny do zdobycia. Co prawda mam stak jego sadzonek, lecz to nie jest jeszcze aż tyle, żebym mógł być pewien, że mam zapas na całe życie, wiecie? A to drewno jest mega przydatne w budownictwie i można fajne rzeczy z nim wykombinować.
Okej, pyk, tyle tego weźmiemy i wszystko musimy zabrać, a co z nimi? Nie mam zielonego pojęcia, muszą sobie sami poradzić. Możemy ich nawet na wolność wypuścić na jednym odcinku. Tak, i to będzie bardzo dobre, żeby im dać nowe, lepsze życie, żeby nie musieli w tych klatkach siedzieć i się nudzić. Dokładnie. To jest dość dobry pomysł. Ej, mam już prawie stak tych bloków, rozumiecie to? A z tych to jeszcze będą 3 staki bloków emeraldów. Nie, nie wierzę. I to serio tutaj tak trzymałem i narzekałem, że nie mam nic. Nie wierzę, nie wierzę. Co teraz zrobić? Ej, serio, no troszkę się cykam jednak. Okej, tak, tak, tak. On nas nie bije? Nie, na razie jest spokojny. On się uspokoił chyba, on się chyba uspokoił. To możemy wykopać troszeczkę. O! W ten sposób! O nie! On nas bije spod płyt! Uciekamy, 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 zaraz umrę, zaraz umrę! Ło! Co za ancymon. Staszek, Staszek, jak mogłeś mi to zrobić? Nie. Naprawdę to jest chyba ostatni odcinek z tej tajnej bazy. Trzeba zrobić ewidentnie inną, albo zużyć to w jakimś fajnym celu, na przykład dać królowi Maciejowi pierwszemu. <laughs> Tutaj tak, tak, tak. Wow, ponad stack, nie wierzę. To był ten shulker? Tak, to był on, ale tu się już to nie mieści, nie wierzę. Wyjmiemy to i włożymy tutaj. A do tego następnego włożymy tą skrzyneczkę. Dobrze. Moje krówki, moje owieczki, no właśnie. Co teraz z nimi będzie? Ej, tu jest jeszcze ile bloków, halo. Ja to biorę, ja to biorę, panie. To mi się ewidentnie przyda. Ile tego tutaj jest? Oj, coś czuję, że Maciek będzie miał na podatki, wiecie? Coś czuję, że jednak będzie miał. <laughs> I tam na dole są jeszcze bloki emeraldów, nie. A ja tak bez przerwy mówiłem, jak to ja nic nie mam, bo wszystko wydałem, nie? A tu jednak jest taki skarb, którego nie doceniałem w ogóle. Wszystko jest tutaj. Ciekawe, ile bloków Agentix na ten basen złożył. Musimy to zaraz sprawdzić. Bo jak tyle ich było, to coś czuję, że chyba się pogniewamy, żeby moje daksy w ten sposób złożyć. Halo? No to jest około staku bloków. Jak on mógł to zrobić? Na jeden skromny basenik. Halo? Agentix, jak mogłeś? Tutaj. I czas na te bloczki emeraldzików. Zrobimy sobie tak, bo oczywiście w wodzie się wolniej kopie. Pyk, pyk, pyk. I zaraz one same do mnie wypłyną, widzicie? Same do mnie wypłyną. O! Ej, wszystko jest perfekt, moi drodzy, perfekcik. No i jest mi mega szkoda, bo na tą bazę poświęciłam jednak no kupę czasu. Lecz może nowa będzie lepsza, okej? Może teraz będziemy mieli w innym, lepszym miejscu bazę i będzie nam się tam lepiej żyło. No ale te tutaj typki ewidentnie zostają w tym miejscu i ja ich stąd nie biorę, bo są zbyt niemiłe dla mnie. One mnie biją, halo, one mnie biją w Minecrafcie, jak mogą. Okej, to I tu jest jeszcze około 10 bloczków. Ej, to jest skrajnie dużo. Skąd się tutaj wzięło? Agentix, jak to zrobiłeś? LOL. Tu jeszcze jest w rogu. O, ja cię mamy pół staka bloków emeraldów. Co to ma być, moi drodzy? Co to ma być? Tędy. I jeszcze ten ostatni. Mamy już chyba wszystko, wiecie? Mamy już chyba wszystko. Tak, 37. I co teraz? No, te bloki jeszcze, no te bloki, no! Ale bym go teraz zabił, serio, ale bym go teraz zabił, ale nie mogę, bo to jest, no jednak mój zwierzak, więc no, może któregoś z niego wypuścimy i będzie miał spokój. I będzie zabijał innych ludzi, a nie mnie, bo jestem zdegustowany jego zachowaniem. I co z tym? Możemy wziąć tutaj najwyżej enrody, bo nic więcej stąd nie weźmiemy, bo nie ma nawet sensu, wiecie? Tak, tak, ej, dlaczego my się stąd wynosimy? No nie. Kto tą bazę odkrył? Jak ja tą osobę dorwę, to oj, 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 dopiero będzie bitka. <laughs> Tyle. I co teraz? Mamy jeszcze 13 endrodów. Możemy otworzyć naszego shulkera i jeszcze jednego shulkerka. Przełóżmy to w to miejsce, aby móc skompletować wszystkie emeraldy i diamenty, żeby zobaczyć, ile ich mamy łącznie. Znaczy, zaczniemy od diamentów. Co to jest, moi drodzy? Co to jest? Spójrzcie, ile ja tego mam. To jest jakaś bajka animowana, no. Cały shulker box tych skarbów. Jeszcze ile złota. <laughs> Iron, kryształy pryzmarynu, z nich się robi lampki, oddech smoka, zbrojka, dzwon, o jacie. <laughs> Oj, z tego to będzie robiona nowa, ale to o wiele lepsza baza, wiecie. Jeszcze mamy stak złota, odłożymy te dzwonki tutaj, a to włożymy tutaj. I co możemy jeszcze zabrać? Halo. Już nawet nie mam pomysłu. O, sztandarki jeszcze. Te dwa. I lampki najwyżej jeszcze. No tak. Ender chesty, mamy Silk Touch, mamy oczywiście Silk Toucha, dobra. Wykopiemy je i będziemy chyba uciekali do Maciochowa, bo tam jest mój obecny domek i z chęcią to tam odłożę. Tylko muszę jakiś fajny skarbiec wymyślić na to, żeby mi tego nikt nie zwinął. O, tu jest złoto jeszcze, nie wierzę. Tu jest, moi drodzy, jeszcze złoto i to ile tego złota? OMG, będziemy tylko musieli po te emeraldy wrócić, bo to jest ich, no troszeczkę, no bardzo szkoda wam przyznam. Ło, czemu tu jest tyle dziur? Halo? Skąd tutaj jest? Tędy i będą jeszcze bloczki? No będą jeszcze, tego troszkę tutaj jest, ha ha ha. Pyk, pyk, pyk. Ło, to wszystko? Dobra, 17 bloków, no po raz ostatni zwiedźmy naszą bazę.
Ej, chce mi się płakać, moi drodzy. Tyle pracy, tyle ja w to włożyłem. O, emeraldy jeszcze, emeraldy jeszcze. Nie pogardzę. Moje krówki, wiecie co? Czas na żarty się skończył. Moi drodzy, mega was przepraszam, ale skoro my już tu nie wrócimy, czas pozyskać troszkę mięska. <laughs> Ło, bum, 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 ale będę miał teraz żarełka. Moi drodzy, bardzo was przepraszam, no ale jednak trzeba coś jeść, trzeba coś jeść. Ło, ile tego będzie? 22 pieczone steki. Wow. Tak, tak. Wow. Ile ich tutaj jest, serio. No coraz mniej, jednak coraz mniej. No ale jednak jest, no trzeba coś jeść, moi drodzy, trzeba coś jeść, a steki dają bardzo dużo, okej, ale tak no bardzo dużo jednak. Ło. No szkoda mi jest tych krówek, no serio, no ale nic na to nie poradzę, moi drodzy. Czasem trzeba podjąć w życiu trudne, trudne, trudne decyzje, a to jest mój właśnie moment. Spójrzcie. Biedne moje krówki, biedne moje krówki. Dlaczego? Dlaczego? No i całe EQ tego mam nawet, o jacie. Możemy chyba stąd uciekać, no. Po moich krówkach zostało tylko mnóstwo skóry i steków, ale wiecie co? Stek bewsztyków to jest jednak coś. <laughs> Nie no, jest mi trochę przykro, ale no mus to mus, nie? Mus to mus. Musimy stąd zjechać teraz. Ło, ej, ile to już trwa? Ej, ten odcinek trwa już około 14 minut, a jak dla mnie to trwa już godzinę, serio. Bo tyle tutaj się namęczyłem, no może to jest takie dla mnie dłuższe, ponieważ mam z tym taką mini więź emocjonalną z tą bazą. Lecz musimy jednak się z tym pożegnać i lecimy, moi drodzy, w dalszą drogę, czyli do Maciochowa, aby wszystkie nasze itemy odłożyć. No i mieć taki, no, na jakiś czas spokój, bo no jednak też te itemy, które mam, to jest strasznie, ale to strasznie dużo. I z chęcią je gdzieś schowam, żeby nikt ich nie znalazł. To jest chyba dość dobry pomysł, tak? I gdzie my teraz polecimy? Polecimy na tą wysepkę, stąd sobie weźmiemy łódkę i łódką wprost do Maciochowa. I tam jest pillager z tym. I co on robi na środku oceanu? Lol. Nie mam żadnego pojęcia, ale wolę jednak w to nie wnikać. Wolę to zostawić dla niego. Niech tam sobie pozostanie. Ej, tu jest łódeczka. Dzień dobry, pani łódko. Skoczymy tutaj i bum, nie ma łódki i jest tutaj. Płyniemy wprost przed siebie do Maciochowa. Macioch. Okej, prosto. I za jakieś 2 minutki będziemy, bo to jest no nie aż tak daleko, jeśli się jedzie tam kolejką, bo ona jest mega, ale to mega szybka. To jest około 25 sekund na 1000 kratek, więc no co więcej powiedzieć, co więcej powiedzieć, to jest zbyt szybkie. <laughs> Prosto ło. Ej, ale uderzyłem w ten słupek, że mi się łódka nie zniszczyła. <laughs> Ej, no, ja się o wszystko obijam. Wiecie co? Mam fajny pomysł.
Pyk, pyk. <laughs> Ło, no i teraz jestem takim trochę smokiem Elvisem. <laughs> Nieważne, nieważne. No to wygląda no na pewno troszkę dziwnie. A mam tutaj jakieś cegiełki. Lol, co to jest? Ło! Idealnie trafiłem. No wyglądam tak troszkę smokowato, ale nie będę narzekał, ponieważ to jest dość fajna stylówka. Jeszcze do tego będzie pasowała elytra, no tak. Pyk tędy. Ale niestety nie mamy fajerwerków, więc no nie ma jak. Ło, to jest troszeczkę zbagowane. Będę to musiał naprawić oczywiście. Tędy i lecimy prosto. I chyba zaraz będziemy na miejscu, ale to jest granica dwóch... Nie no, minuta, minuta i będziemy. Obiecuję, obiecuję. Lecimy i mamy tyle bewsztyków, że mamy zapas na całe życie. A ile skór mamy? Oj, oj, oj. Coś czuję, że villagerowie się ucieszą, ponieważ mamy takiego villagera, który się właśnie wymienia za skórę. Sześć skóry to jest emerald, no. A mam ich kilka staków, więc chyba zbankrutuję. <laughs> O, tu jest ta granica z Agentixem. Okej, pyk. I co tutaj jest? Co tutaj jest? Halo. Co tu się dzieje u Agentixa? No, chyba się nic nie zmieniło jakoś tutaj specjalnie. Halo. Wow, no nie. Wszystko jest tak, jak było. Ej, tu jest jakiś wieśniak. Ej, co on tutaj robi? Kartograf nowicjusz. Skąd on się tutaj wziął? Plaga zombie! Plaga zombie! Co? Wiecie co? Może i to jest najrzadsze zjawisko w Minecrafcie, ale u nas na serwerze to jest najczęstsze zjawisko. Ich jest tutaj od groma, naprawdę. Bum, ile tego jest, ile tego tutaj jest. Ło. Dziękuję Golemie, dziękuję ci Mordko za pomoc, ale już się z nimi rozprawiłem. Wow. Ej, możemy sobie to mięsko zebrać. Z wielką chęcią, ponieważ, o ile się mylę, jest też villager, który się za nie wymienia i już, moi drodzy, dzień wstaje. Ej, już to całą noc nagrywam. Bez żartów. Ho, ho, ho. Tędy. W którą stronę? Tutaj, tak? Tak, to jest tędy ło. Ej, te borówki agenty, które musi ewidentnie zlikwidować, bo one zadają zbyt dużo damage'a, żeby były na rondzie. Okej, prosto przed siebie i będziemy za sekundkę. Co to jest za mur? Czemu tu się tyle zmieniło? Nie było mnie godzinę, nie było mnie dosłownie godzinę. <laughs> Pyk, podejdziemy pod górę i będziemy zaraz na miejscu w Maciochowie. Tu jest Enderman. On piasek ukradł. Ile tu jest posłuchów? OMG. No kolejny Enderman. Tu jest strasznie fajne miejsce, no lecz nie będę kombinował w tym momencie. Ale w następnym odcinku mam dla was taką małą niespodziankę, ponieważ mam bardzo fajne zwierzątko w Minecrafcie. No i nie jest to smok, ale jest to pewien bardzo, bardzo fajny słodziak i na następnym odcinku wam go właśnie pokażę. Ponieważ no to jest dość bardzo rzadkie zwierzę, które jest mega trudno pozyskać na survivalu.
Ale no, będzie się z nim działo, bo to jest, tak można powiedzieć, przenośny magazyn, bo na niego można założyć skrzynkę. No, więc oczywiście warto oglądać, żeby się o tym dowiedzieć. Tędy lecimy, skręcik, skręcik. Wow. Ej, ale drifty, moi drodzy, ale drifty. Ej, ale tutaj mi będzie pasowała elytra do tego. Naprawdę, muszę ją koniecznie zaraz założyć. Albo w tym momencie. Elytra, tędy, tutaj, w to miejsce, a to sobie odłożymy, bo to jest słabe. To jest właściwie zniszczone. Ojojoj. Coś czuję, że to będzie do wyrzucenia. Lecimy prosto. No i teraz to ja się mogę nazwać smokiem, nie? To jest coś jednak, to jest coś. Ej, nie wyrobię na zakręcie. Uda mi się. Okej, udało się. Spoczko. Prosto przed siebie. I to jest właśnie Maciochowo. Maciochowo. I tu jest sklepik, który Abra wybudował. I tu jest moja lama. Tu jest moja lama. Dzień dobry, pani lamo. Dzień dobry. I tu były dwie lamy. Gdzie jest jedna? Czy ja czymś nie wiem? Czy ja o czymś naprawdę nie wiem? Czy możemy ją usiąść? Siedzę na lamie w łódce. <laughs> Siedzę na lamie w łódce jako smok z elytrą i głową smoka. Bez komentarza, moi drodzy, bez komentarza. Możemy nawet tutaj Abrze takie oto fajne ozdoby posadzić, czemu nie? Oj, to wygląda nawet ładnie. Sklep z bronią u Aberki, dokładnie. Tu są chyba tabzonitorzy. Adam 11. Adam 11 to jest kotek, to jest najlepszy ziomal na świecie. Okej. Tu jest creeper, tu jest creeper. O nie. Panu już podziękujemy. Panu podziękujemy. Okej, zabity. I lecimy, żeby schować nasze tajne itemy. I chyba nawet wiem gdzie, ponieważ no... O, tu jest mój zwierzak, ale wam tego nie spoileruję, ponieważ trzeba na bieżąco oglądać odcinki, no i walnąć właśnie taki fajny czerwony przycisk i dzwoneczek, żeby mieć wszystkie powiadomienia z mojego kanału. No i tu jest mój taki tajny shulker, ale tu właściwie nic nie ma, wiecie? Więc ja bym tam włożył najcenniejsze itemy i tu wpychniemy Ender Chesta, okej. Tak, i gdzie jest ten shulker? Tu jest ten, to był chyba ten, tak? Nie, to jest inny, bo tu są te śmieci, a tu są diamenty. No i odkładamy, moi drodzy, odkładamy. Chociaż, wiecie co? Dobra, raz kosi śmierć i jak nam to ktoś ukradnie, to sobie tego nigdy nie wybaczę, okej? <laughs> Nigdy, never. Tak, tak, tak. I teraz emeraldy. Ej, tego jest tyle, że ja nawet sobie tego nie wyobrażam. Skąd ja to mam? Ile ja musiałem spędzić godzin, żeby kopać? Ej, to są naprawdę niezłe wspomnienia. Teraz złoto. Dwa staki bloków? Czekajcie. Nie, tylko jeden. Ej, już myślałem, już myślałem. Tak, tak. Jeszcze tego jest dość dużo, możemy nawet skraftować. Pyk, pyk, pyk. I będzie już troszkę więcej i będzie nam mniej miejsca zajmowało. Emeraldy też możemy skraftować. Nie ma problemu. Tak. Ej, będzie idealnie? Będzie idealnie! O lol!
Tutaj złoto, tutaj złoto. I tu jeszcze jedno złotko. Mamy jeszcze tutaj sztabki żelaza. Pójdę w to miejsce. Tutaj mamy jedną, widzicie? Mamy idealnie jedną. I czekajcie, czy to będzie idealnie? Czy mi się zdaje? Oj, troszkę zostało, lecz no, bloczki warto też mieć. Ej, z tego by było nawet dwóch golemów. Fajnie. Oddech smoka, czyli no, najcenniejsza właściwie rzecz w Minecrafcie, bo to jest najrzadsze. O ile się nie mylę, możecie mnie oczywiście w komentarzu poprawić, bo się aż tak dobrze na tym nie znam. Książki odłożymy. Głowę smoka i elytrę. Tutaj, tutaj. Ło. Ej, to sobie zostawiam. To sobie gościu zostawiam. Co tu jeszcze możemy wrzucić? Ender, jaki Ender Chest? Stół do zaklinania. Dzwonki, stoły alchemiczne. Ja mam tutaj tyle skarbów. Kryształ pryzmarynu. Czy my możemy z tego coś skraftować fajnie? Halo, jak to działa? Ej, jak to działa? No, chyba zepsułem latarenki, wiecie? Chyba zepsułem. Mamy jeszcze deksową zbroję dla konia. Ej, to się to przyda. Żółwie jajko. Możemy je tak dla ozdoby gdzieś wcisnąć. O, w to miejsce. Idealnie pasuje. <laughs> Co jeszcze? Mamy coś w Ender Chest fajnego? No nic takiego ciekawego tutaj nie ma, wiecie? O, książki możemy tutaj wsadzić. Jest o wiele lepiej. Mamy dość sporo tych shulkerów, wiecie, ale tu mamy właściwie same śmieci, nie? Ale to jest coś, co jest mi najbardziej potrzebne, ponieważ będę z tego robił bardzo fajne potki na wojnę. Jeszcze o niczym nie spoileruję, lecz coś się szykuje. Coś się, moi drodzy, szykuje. I to chyba wszystko do tego... Oto tutaj shulker boxa. No jeszcze może książkę na płomień możemy tutaj wsadzić. Możemy ją tu wcisnąć. Gdzie jest ten dywanik? Tu jest dywanik. Zamykamy. I tylko, moi drodzy, nic o tym nie mówcie Maćkowi i Abrze, bo coś czuję, że może być wtedy dość nieciekawie, jak się dowiedzą, że mam aż takie dobre itemki, to chyba jest nielegalne. <laughs> Tutaj sobie włożymy te wszystkie, no... Jeszcze mam stack bloków szmaragdów! Nie! Nie! Skąd? 4 staki bloków! Naprawdę pozostawię to bez komentarza. <laughs> To jest zbyt komiczne. Dobrze. Tak sobie odłożymy nasze wszystkie itemasy i weźmiemy sobie trójząb, gdyż no dość dużo ostatnio z nim siedzę, bo jest no bardzo fajny i można z nim robić mega fajne rzeczy, na przykład rzucać z mega dalekiej odległości. I to bym wolał sobie jednak do tego chesta odłożyć, żeby nie było, że mi ktoś to zwinie, nie? Ło, to już trwa 25 minut, moi drodzy, to jest ewidentnie zbyt długo. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego sprawnego odcinka, no i co? Subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę, komentarz, widzimy się jutro, ponieważ odcinki z tego są codziennie o 13 z Survivalu z Abrą, Maćkiem, Agentixem i z tajemniczymi ludźmi, którzy chyba nas trolują, wiecie? Dobra, ale tak czy siak, moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Widzimy się jutro, siemaneczko i yo!